Ty, tam się coś dzieje. Dwóch ludzi, dwóch ludzi.
Gdzie?
Jest akcja, akcja będzie, akcja będzie. Dwóch ludzi widziałem.
Biję elitę.
Bandaże, kup bandaże.
<laughs>
Panowie, wszyscy co oglądają, będzie akcja, będzie akcja.
Ilo, a proszę oglądaj za mnie, ja biję elitę.
Będzie akcja, widziałem dwóch ludzi.
Ja biję.
Dwóch ludzi zmierzało w stronę Whitestone Mountain.
O kurwa, zacznę pokazać ci i tak?
No, tak.
Ja sobie to przeładuję. Stanach 45, o to nieźle, 45 ammo to mi chyba wystarczy. Dwóch ludzi widziałem, małe backpacki, ale mieli broń.
No dawaj to.
Dam ci to.
Tak?
Ja sam przyjdę po siebie. Dziękuję, miło, chociaż raz mi to jakiś dobry dałeś.
Może to
Jest tylko kiepsko, bo nie mam żadnej medycyny. Także jest bardzo prawdopodobne, że umrę.
Chodź moje pasy do konta, jak chcesz pograć.
ze sobą?
No po co mi twoje pasy do konta, jak ja mam swoje konto?
No, jakie postacie zginąłem, bym chciał grać dalej.
Na razie mam tylko jedną martwą, no nie, zero mam martwych.
A, no to dobra.
Okej, no ja tu nie padam jak ty.
Czy ty małpy farmisz? Opłaca się? Okej.
Wiesz, jaki dużo?
Już pędzę.
Gdzie oni są teraz? Trzeba się skupić.
Taki dużo, że aż mi ścina.
Czyli mało?
No.
O, są, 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 są. M16, gazmaska. Gdzieś ich, gdzieś?
Maska jest senna.
We dwójkę są.
Gdzie ty jesteś? No widzę.
Do Whitestone'u dobiegam. Dobra, schowali się.
<laughs>
Nie znam miasta.
<laughs>
Też nie znam.
Aj wy retardy, aj wy retardy pierdolone. Będzie akcja, będzie akcja!
Akcja, animacja, Cartoon Network, no coś czekacie, przestajcie rysować.
Puka?
Są na autobusie, jednego widziałem na autobusie.
O kurwa. Ale...
Dałem sporty na autobusie.
Enemy spotted on the bus.
Enemy spotted. Enemy spotted on the bus. Requested permission to kill.
Napierdala.
Permission granted.
Shoot on sight. Chyba nie mają cheatów. Dobra, pójdziemy sobie tyłem tak czy inaczej.
Ty jeszcze nie wiesz, że oni nie mają.
Elita!
O, myślę, że padł.
Czasem lepiej nie myśleć. Czasem lepiej być realistą.
Jezu, zombie jebany.
Być idealistą.
Czasem lepiej
Nie być materialistą.
Idealistą.
No wiem.
Ja jestem...
Tylko dobrze, żeby nie być materialistą.
Dlaczego?
Bo nie dasz butów koledze. <laughs>
<laughs> Dobra.
Już wiesz dlaczego? <laughs>
Nie.
Superior Hallowed Mask.
A, patrz.
Co?
Czekaj, plus 14.
Chyba są na poczcie.
Kuźwa, no znowu chujowo.
No, zobaczymy.
Coś? Na life'a?
Nie.
Ty patrz, jaki śmieć podniosłem.
Była się winka. O!
O, co?
Jednego zabiłem.
To ładnie.
Brawo. Zarąbiste.
Co?
Patrz.
Drugi też padł, ha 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 ha.
Ładnie. Ale psychical damage, nie wiesz tego.
Masz ty.
Ale ja nie potrzebuję many.
Ono się zawsze zostawię.
Jakbyś miał fajne na HP, to bym się ucieszył.
To się to przyda.
No.
Kurwa, zombie z całego miasta się do mnie rzuciły. Jeb, ile ten hełmów nazbierał.
To autograf od ciebie. To się nazywa Follow the Streamera.
Too much weight, kurwa.
Improve backpacks.
Ile, a ty w ogóle masz jakiś kanał na YouTube swój, czy coś?
Mam.
Potem linka.
Górnik z Piasta na YouTubie.
Z uskreską?
Co?
Z uskreską?
<laughs> Nie. Gornik z kropka z kropka Piasta.
A dużo materiałów masz, czy tylko tak?
Co?
Dużo materiałów?
Jeszcze nie.
Link.
Ale dam ci subskrybuj.
No spoko, dzięki bardzo.
Na wstępie.
Może hasło do swojego konta ci dam.
A co, chłopaki nie mieli żadnych medycyn?
W lewo. W lewo, ne?
No.
Ty, chłopaki nie mieli żadnych medycyn. Frajery jebane.
Dlatego też się wpadli.
A jakie mieli te tonki, co mi chciało w ogóle?
Co?
Jaką repę dostałeś? Plus czy minus?
A nie, nawet nie skojarzyłem, ale kurwa jestem na low HP.
Jeżeli minus, to jeżeli jesteś
Wiesz co?
Sezonu idź.
Człowiekiem.
Tyle się działo.
łucznikiem normalnym, jak to się nazywa, cywilem, to zabiłeś cywila, to jest, masz minus reputacji, jeżeli zabiłeś bandytę, to plus.
Tyle się działo, że...
Niekoniecznie, to zależy.
Wiesz co, ale ja potrzebuję medycyny zaraz.
Nie, nie wejdę, jestem zajęty.
Proszę,
Co?
ty potrzebujesz 5 socketowej klaty, czy nie?
A nic mi nie robi, patrz.
Biera.
Deals house damage.
Tak?
Ale jaką? A jaki armor?
Aha, albo jeden połączony tylko. <laughs> Trzy wolne.
To lipa.
Minimum 5-6 slotów połączonych.
No, 5-6 slotów i evasion rating.
Było też Energy Shield.
Ale tepa miałem, lol.
Też, prawie padłem.
Ja nie wiem.
Nie wiem, czy to dobry pomysł by tu łazić, no ale okej.
Trochę niebezpiecznie dla mnie, bo łucznicy są.
A ja nie macie nikogo w Whitestone'ie, żeby mi medycyny trochę rzucić?
Nie, mogę cię dobić jak chcesz.
<laughs> To się nazywa koleżeństwo.
To co? Ludzkiego cierpienia.
Dam ci gaz maskę.
O, zaraz przyjdę. Zabiłem te bomby. Elita jest. Łucznik.
Ja spierdalam. Nie wiem, czy jest sens, to straszne lagi tu są. No właśnie o tym mówię.
Idziemy stąd.
To jest sens, to wiesz, jak nie przeżyjesz, to jest loteria.
Czekaj.
No weź mi słowo, i tego, i raptem przegrał.
Swipe stone, czekaj. Nie chyba koło Whitestone postać akurat.
Były painkillery? Były? Nie, nie zauważyłem, ale...
Cofnij się i podnieś.
Będę się musiał cofnąć, no. Dzięki za info.
Od Boga.
No.
Nie, od widza.
<laughs> Od widza.
Od Zeusa.
Od Prometeusza może.
Ale nie wiem, gościu, po co nazbierał gościu 4 hełmy? A jest, rzeczywiście są painkillery.
Na zimę. Na zimę zbierał, to wiesz.
Tylko mam nadzieję, że ich jest trochę dużo.
Jaki to był serwer?
Ha, jedna sztuka.
Wilson. Number.
Jaki to był serwer? To był serwer numer... Wejdę do poczty i ci powiem.
What? Za 5 painkiller w parwandarze.
To był serwer... Jakby ci to powiedzieć?
Od tego co był, plus minus.
A który był?
Tak ci mogę podpowiedzieć, żeby było łatwiej, no. A inaczej nie jestem w stanie.
To ci to napiszę na priwa.
Jaka podpowiedź, nie?
Jak ktoś wcześniej nie znał tego serwera, to jeden chuj.
A, i tak pokazuje, dupa. To powinienem sobie jakiegoś layouta tutaj zrobić. W tym miejscu, gdzie to pokazuje.
Ja. Wszystko się ścięło na chwilę. Stąd?
Motherfucker.
Jest tam jakiś ziomuś. Jest, -1 reputation, ha, zabiłem go.
I cywila zabijesz.
Je, trzeci frag!
Szacun.
Ludzi ulicy.
O kurwa, jeszcze jeden gościu widzę. Masz medycynę, gościu? Nie masz medycyny. A tu jeszcze jeden gościu biegał, widziałem, z obiankami. Trzeba będzie się na nim skupić.
Musisz skupić baczność.
Chyba się z serwerami wyłączy.
Tam jest, tam jest, tam jest.
O, jest. Z EU?
EU, EU, EU.
EU.
Wow. Proszę, widziałeś?
Jeden gościu chyba jest bezbronny, ale...
Co?
Level up.
Gratulacje.
Brawo.
Dobra.
W końcu wybiłeś się.
Chyba jest bezbronny, ale zabije, no bo potrzebuję fragów. <laughs>
Potrzebuję. Na plaży, bo tam wbił.
Dałem chociaż szansę do walki.
Jest, -1 reputation, 3 strzały.
Ja go jeden zabił.
No, na pewno.
No.
O, to byś miał.
Ja mam damage hacka, speed hacka i tak dalej, człowiek.
No, ty masz...
Ale nie masz mózgu.
Szkoda, że mózgu nie masz. Mózg haka.
No niestety. Tego nie dołączyli tej pasy cheatów.
No też.
Ej, coś, daj mi tego inwa!
Jakiego info?
Innego, wiesz?
Nie, spadaj.
Kolego, co mi powiedziałeś o tych painkillerach?
A, nie widziałem, bo
Nie powiem twojego nika, bo mi nie wypada. Ale chyba mi przyniosłeś szczęście i zabiłem trzech ludzi dzięki tobie. <laughs>
Bo ja twojego nika w nagrodę.
Mówisz?
Ja w tych pudełkach tam. Nie pomogę ci, nie mam wpływu. The Ledge.
To co ty, Dante, wbijasz czy nie wbijasz w końcu do mnie?
Nie, bo w buderze jestem.
To się możesz w Roki zalogować i mi dać medycynę, bo mi potrzebuję.
A postaci.
<laughs> Przed chwilą mówi, że ma wszystkie postacie w Roki, ale...